Herod miał wszystko: pieniądze, władzę, wpływy. A jednak był więźniem. Był więźniem własnego strachu. Z drugiej strony Jan Chrzciciel, człowiek w lochu, człowiek skuty łańcuchami, ale wolny. Dlaczego wolny? Dlatego, że robił dokładnie to, co chciał, to znaczy był blisko prawdy i nigdy nie odpuścił tego, żeby tę prawdę wyznawać. Możemy się zapytać, po której jesteśmy stronie. Czy po stronie Heroda, czy po stronie Jana Chrzciciela? Czy będziemy kalkulować, co nam się opłaca, czy będziemy trwać zawsze po stronie prawdy? Wybór należy do każdego z nas. Wybierajmy zawsze prawdę.